Odcinek powstał przy współpracy z X T B, na którego kontach możecie handlować bez prowizji od obrotu akcjami E T F-ami do stu tysięcy euro miesięcznie. Produkty te polecam szczególnie początkującym inwestorom. Jeżeli chcielibyście sobie takie konto założyć, link jak zwykle znajdziecie w opisie tego nagrania. Witam serdecznie na kanale Prosto o Inwestowaniu w kolejnym odcinku, w którym możecie posłuchać o moich inwestycjach, których wartość w ostatnim czasie spadła do około czterystu tysięcy złotych. Ostatni czas jest nieco gorszy dla mojego portfela, to za sprawą inwestycji w spadające walory, akcje chociażby Aleksandrii, Pfizer czy Novo Nordisk. Ja w długim terminie wierzę w odwrócenie trendu na tych walorach, niemniej jednak ostatni czas dla moich inwestycji jest nieco gorszy. Dzisiejszy odcinek będzie dotyczył portfela reitów i nowych zakupów, które poczyniłem, natomiast zanim zacznę, chciałbym powiedzieć o małej zmianie, która zaszła w moich inwestycjach. Do tej pory, jak wiecie, inwestowałem za oceanem. Tutaj największy portfel, ten o wartości w chwili obecnej dziewięćdziesiąt cztery tysiące dolarów, były to spółki wzrostowe z rynku amerykańskiego, a drugim co do wielkości portfelem był portfel I K E i tutaj inwestowałem w polskie spółki dywidendowe. Powiedziałem, że inwestowałem, ponieważ na jednej z sesji listopadowych zdecydowałem się hurtem sprzedać wszystkie walory. Oto spółki, w które inwestowałem i stopy zwrotu, jakie udało mi się osiągnąć. Był to z założenia portfel, e, em, pasywny. Decydowałem się tylko na gromadzenie akcji. Nie było tutaj transakcji sprzedaży. Łącznie, e, ze sprzedaży tych akcji udało mi się uzyskać dziewiętnaście tysięcy sześćset złotych i dodatkowo dopłaciłem dziesięć tysięcy pięćset złotych, tak by wykorzystać w pełni limit na koncie I K E na ten rok. I jest to tak naprawdę pierwszy raz, kiedy ten limit został w historii wykorzystany. Pozyskałem tytułem sprzedaży i dopłaty około trzydzieści jeden tysięcy złotych i zdecydowałem się na zakupy takich mniejszych podmiotów perspektywicznych, szybko się rozwijających z rynku amerykańskiego. I tutaj poprzedni stan miał oczywiście pewne plusy, to inwestowanie było naprawdę tanie, tutaj były zerowe prowizje, dodatkowo nie ponosiłem podatku tytułem dywidend. Nowe spółki zupełnie niedywidendowe, wzrostowe, natomiast ja będę się starał celować tutaj w wykorzystanie pewnych okazji na rynku, wiążących się oczywiście z przecenami na tych podmiotach, do których dochodzi po prostu dosyć często. Są to walory zmienne. Także na dziś wygląda to tak, że portfel akcji amerykańskich to łącznie konto I K E i ten duży portfel, natomiast dwa Bardziej pasywne portfele, portfel obligacji, tutaj także dopłaciłem tysiąc złotych, który ciuła sobie powolutku te odsetki, oraz portfel amerykańskich reitów, do którego cyklicznie dokładam kolejne walory i nie myślę tak naprawdę o ich sprzedaży. Jeszcze dwa słowa odnośnie konta I K E. Tutaj decyduję się na walory, które są także w dużym portfelu inwestycyjnym i to, co mnie przekonało do takiej decyzji, to fakt, że moje inwestycje na dany rok będą ograniczone tutaj, jeżeli chodzi o te walory agresywnie się zmieniające do pewnego poziomu. Tamten duży portfel zamierzam zostawić w spokoju. Natomiast konto I K E daje oczywiście poprzez odroczenie podatku od zysków kapitałowych pewne możliwości. Można tutaj handlować, co zaspokaja moje potrzeby wykorzystywania różnych okazji na rynku i chociażby tutaj już w listopadzie tak naprawdę inwestycja czterodniowa przynosząca prawie sześćset pięćdziesiąt złotych zysków na upsellerze. To, co oczywiście jest słabszą stroną konta I K E, to fakt w tym momencie tak naprawdę podwójnego przewalutowania. Kupując akcje na rynku amerykańskim w jedną i w drugą stronę musimy zapłacić pół procenta prowizji przy wymianie waluty. Natomiast podatek od zarobionej kwoty jest jednak znacznie większy. Tak to wygląda w chwili obecnej i myślę, że kolejny rok pozostanie już takim, że w pierwszej kolejności będzie uzupełniany ten portfel spółek mniejszych na koncie I K E. Natomiast jeżeli nie będę widział konkretnych okazji w gronie mniejszych podmiotów, będę starał się uzupełniać ten duży portfel akcji amerykańskich. A teraz już do portfelu reitów. Ten zachowuje się w ostatnim czasie dosyć słabo, dwanaście procent na minusie w chwili obecnej, natomiast ja dopłacam cyklicznie kolejne środki. Tutaj przypominam, dopłata wynosi tysiąc złotych. Dzieje się to w miarę równo, jeżeli chodzi o harmonogram. Staram się nie trzymać gotówki w tym portfelu. Całość lokuję praktycznie od razu po wpłacie w podmioty z rynku amerykańskiego, tutaj oczywiście reity. Staram się wybierać reity, które kiedyś przesortowałem i tutaj tak naprawdę większość w moim portfelu inwestycyjnym już się znalazła i te pozycje będą tak cyklicznie dobudowywane. Łączna wartość tego portfela w chwili obecnej to tysiąc dwieście dwadzieścia osiem dolarów. Szacunkowa dywidenda w ujęciu rocznym w chwili obecnej to niecałe sześćdziesiąt cztery dolary, jest to kwota brutto, co daje stopę dywidendy na poziomie pięć przecinek jeden procent, z czego do mnie po zapłaceniu podatku trafi cztery przecinek cztery procent. Ta tabela pokazuje przepływ pieniężny z portfela reitów, co tak naprawdę ze spółek, które do tej pory posiadam, w naprawdę znikomych ilościach generuje największy przepływ pieniężny. I są tutaj spółki, które dzielą tak naprawdę środki, które zarabiają na wynajmie nieruchomości pomiędzy wzrost a wypłatę środków do akcjonariuszy w postaci dywidendy. Tutaj mam na myśli chociażby Prologis, ale i pojawił się w ostatnim czasie taki pracuś typu N N N, który większość środków przekazuje swoim akcjonariuszom. Największą procentowo stopę dywidendy ma w chwili obecnej Alexandria Real Estate, natomiast tutaj nie jest to wynikiem jakiejś super kondycji tego przedsiębiorstwa, a po prostu spadku kursu w ostatnim czasie. Łącznie, tak jak wspominałem, ten portfel wygeneruje sześćdziesiąt trzy i pół dolara dywidend brutto, gdyby te walory trzymać przez kolejny rok. Podatek, który zostanie mi pobrany, to piętnaście procent, a ja w Polsce będę musiał dopłacić kolejne cztery procent do Urzędu Skarbowego i w chwili obecnej jest to około trzech dolarów. Wspomniałem o Aleksandrii. Spadek tego kursu spowodował, że kwota dywidendy poszybowała do ponad dziesięć procent. Ja o tym, co dzieje się na tym walorze i o fakcie dobrania Aleksandrii do dużego portfela inwestycyjnego po cenie sześćdziesiąt trzy dolary informowałem już na tym kanale wcześniej. W związku ze spadkiem kursu myślę, że tutaj kolejne zakupy są przede mną. Alexandria Real Estate także trafiła do tego małego portfela inwestycyjnego, natomiast tutaj ostatnia wpłata została podzielona pomiędzy Aleksandrię i N N N. Dzięki zakupie N N N poniżej czterdziestu dolarów udało mi się wypełnić kalendarz dywidendowy już w całości. Od tej chwili każdy miesiąc będzie zasilał moje konto inwestycyjne właśnie jakąś malutką pulą środków tytułem dywidend. Fakt dokupienia Aleksandrii spowodował, że walor ten to już dwadzieścia pięć procent mojego portfela, natomiast to mnie nie przeraża. Portfel tej wielkości To jest taki etap rozwoju, na którym te zakupy nie mają tak naprawdę większego znaczenia, a tak naprawdę z perspektywy czasu, jeżeli Aleksandria przetrwa obecne zawirowania i poradzi sobie kondycyjnie, jeżeli chodzi o swój biznes, jest tym, z czego powinno się korzystać. Tutaj dobieranie walorów przy pomocy strategii Dollar Cost Average to pozwoli generalnie w dłuższym terminie, uważam, korzystać właśnie z tego typu przecen. Dzisiejszy odcinek, w którym opowiem trochę o N N N, jest kolejnym, w którym analizuję poszczególne rejty, dosyć pobieżnie, natomiast jeżeli macie ochotę, znajdziecie na moim kanale odcinki o American Tower, Mid American Apartments, Extra Space Storage, Prologis, o wspomnianej Aleksandrii czy o Vici. Zanim zacznę opowiadać o N N N, pamiętajcie, że inwestowanie jest ryzykowne. Jestem inwestorem amatorem, mogę się oczywiście tutaj mylić, a film nie jest poradą inwestycyjną. Prezentuję tutaj jedynie moje pomysły na zagospodarowanie swoich oszczędności i te pomysły wcale nie muszą okazać się dobrymi. Pamiętajcie dlatego, by kupując jakieś akcje przeprowadzić własną analizę. Ja w tym miejscu chciałbym poprosić dodatkowo o klepnięcie klawisza subskrypcji, by ten kanał mógł się dalej rozwijać. A teraz przejdźmy dalej. Oto wykres długoterminowy N N N od roku dwutysięcznego i widzimy tutaj taki ładny długoterminowy trend wzrostowy aż do pandemii, gdzie cena spadła z poziomu prawie sześćdziesięciu dolarów o ponad pięćdziesiąt procent, tutaj przebite dwadzieścia pięć dolarów. Obecnie za akcję N N N musimy zapłacić czterdzieści jeden dolarów i dwadzieścia trzy centy. Patrząc na ten wykres widzimy tutaj taką, można powiedzieć, średnioterminową linię trendu wzrostowego oraz opór na poziomie około czterdziestu ośmiu do czterdziestu dziewięciu dolarów i myślę, że tutaj taki scenariusz pozostania jednak w tym zwyżkującym trójkącie jest całkiem prawdopodobny. Natomiast należy, uważam, monitorować tę sytuację, czy przypadkiem linia tego trendu nie zostaje przebita, bo przynajmniej z technicznego punktu widzenia sugerowałoby to spadki na tym walorze. W ujęciu takim bardziej krótkoterminowym widzimy typowy boczniak od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, gdzie N N N porusza się w takim kanale pomiędzy trzydzieści osiem a czterdzieści osiem dolarów i czasami obserwując wskaźnik R S I wydaje mi się, że można to tak średnioterminowo przy, przynajmniej wykorzystywać. Zobaczmy, czym N N N chwali się od strony fundamentalnej, pod kątem oczywiście inwestycji. Stopa dywidendy pięć i pół procent, wysoka, fajny przepływ pieniężny z tych akcji, który dodatkowo jest historycznie podnoszony konsekwentnie od trzydziestu sześciu lat i to jest akurat coś, co na mnie robi spore wrażenie, ponieważ N N N, jak inne reity w tym czasie musiały przejść przez kilka kryzysów i okresów słabszej koniunktury i N N N zrobiło to suchą stopą. Dodatkowo mocnym tutaj argumentem za N N N jest portfolio, to jest ponad trzy i pół tysiąca lokalizacji, takich mniejszych, typu małe sklepy, myjnie samochodowe, warsztaty, generalnie biznesy, które nie przenoszą się z miejsca na miejsce zbyt często i to jest w moim postrzeganiu mocna strona tego biznesu. Tutaj umowy najmu średnio powyżej dziesięciu lat i dziewięćdziesięcioośmioprocentowy wskaźnik okupacji. Na tym slajdzie widzimy także, że N N N chwali się tutaj zadłużeniem, to w ujęciu długoterminowym w chwili obecnej cztery i siedem miliarda dolarów, natomiast w dalszej części prezentacji uważam, że jest to nieco bardziej wątpliwe, przynajmniej w moich oczach. N N N tutaj pokazywało, że podnosi dywidendę konsekwentnie od trzydziestu sześciu lat i wykres, który prezentuje ten reit, wygląda bardzo okazale. Ten wzrost dywidendy wydaje się naprawdę szybki, natomiast patrząc z punktu widzenia inwestycyjnego absolutnie tak nie jest. Stopa dywidendy rośnie w tempie około trzy procent. Przychody oczywiście dywidendę wyprzedzają. Tutaj N N N generuje coraz wyższe środki tytułem wynajmu powierzchni, jakie posiada, rozwija swoje portfolio, ale emituje też akcje własne. Z jednej strony dywidenda rośnie, z drugiej strony nasz kapitał jest delikatnie rozwadniany. Spójrzmy na wskaźniki, którymi chwali się N N N. A F F O, czyli te środki pozyskane tytułem najmu po odjęciu kosztów, za ostatni kwartał osiemdziesiąt pięć centów, z czego sześćdziesiąt zostało wypłacone w postaci dywidendy. Rocznie jedna akcja generuje dwa dolary czterdzieści centów, co jak wspomniałem daje stopę dywidendy na poziomie pięć i cztery procent. Akcje w ostatnim roku poruszały się w tym kanale, o którym wspominałem przed chwilą, pomiędzy trzydzieści siedem i pół a czterdzieści dziewięć dolarów. Spójrzmy, jak wyglądają aktywa N N N. Te rosną dosyć, w dosyć niezłym tempie. Tutaj spowolnienie w okolicach pandemii. Tak samo rośnie zadłużenie, które w chwili obecnej w odniesieniu do aktywów tego przedsiębiorstwa stanowi około połowę. Wzrost aktywów oraz nominalny wzrost czynszu powoduje wzrost przychodów w długim terminie. To w zasadzie ten wskaźnik rośnie jak pod linijkę. Natomiast wyższe stopy procentowe w ostatnich latach spowodowały, że kapitał własny akcjonariuszy, to shareholders equity, z wzrostu dosyć stabilnego w ostatnich latach jest w zasadzie takim marazmem. Tutaj nic wielkiego się nie dzieje. Natomiast oczywiście przed N N N, jak przed szeregiem innych reitów, perspektywa poprawy sytuacji makroekonomicznej. Rzućmy sobie okiem na ostatni raport. Ten średni pod kątem wzrostu, tutaj A F F O wzrosło o lekko ponad jeden procent, więc generalnie słabo. Dodatkowo to, o czym wspominałem, N N N rozwadnia akcjonariuszy. Tutaj doemitowało kolejne akcje po średniej cenie czterdzieści dwa dolary dziewięćdziesiąt centów. Dodatkowo N N N wypuszcza obligacje oprocentowane w wysokości cztery przecinek sześćdziesiąt procent zapadające w dwa tysiące trzydziestym pierwszym roku, więc generalnie tutaj kapitał jest rozwadniany, a zadłużenie wzrasta. Została wypłacona dywidenda o trzy przecinek cztery procent wyższa niż miało to miejsce rok temu, przy stopie wypłaty dywidendy w stosunku do A F F O na poziomie siedemdziesiąt procent, więc generalnie tutaj wzorowo. To, czym N N N się pochwaliło w tym raporcie, to wzrost tak naprawdę estymacji na przyszłość dotyczących A F F O, tutaj zawężenie i podniesienie tego przedziału do trzech dolarów, do przedziału od trzech dolarów i czterdzieści jeden centów do trzech dolarów i czterdziestu pięciu centów. Generalnie N N N pod kątem wskaźników prezentuje się jako taki stabilny pracuś. Stopa dywidendy wysoka, zadłużenie także dosyć wysokie, natomiast payout ratio w stosunku do F F O i A F F O wydaje się być na dosyć bezpiecznych poziomach. Jeżeli chodzi o wzrost kursu, tutaj ten bardzo słaby, nie możemy liczyć na wzrost notowań tego podmiotu w dłuższym terminie. W chwili obecnej upside cenowy jedynie na poziomie sześciu procent. Natomiast N N N uważam, że w portfelu reitów powinno się znaleźć. Uważam, że portfel reitów powinien być zbudowany w oparciu z jednej strony o walory właśnie takie wkładające duży przepływ pieniężny do tego portfela, pozwalający kupować coraz więcej akcji, a z drugiej strony o podmioty, które nie wypłacają może dużo, natomiast są gotowe do podnoszenia dywidendy konsekwentnie przez kolejne lata. To tyle o N N N w dzisiejszym materiale. Ja zapraszam na inne publikacje na łamach tego kanału. Jeżeli chcielibyście założyć sobie konto w X T B, zachęcam do skorzystania z kodu PROSTO. To pozwoli uzyskać dostęp do kursu dla początkujących inwestorów. W tym materiale to wszystko. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.